Witam Was wszystkich niewiarygodnie serdecznie. Cieszę się, że spotykamy się w takich pięknych okolicznościach.
Chciałbym przywitać naszego gościa specjalnego, którego chyba już nie muszę przedstawiać, kapitana reprezentacji Polski, Roberta Lewandowskiego.
Tak jak wy, zacząłem, zaczynałem tutaj grać. Może warunki były trochę inne, mm, takiego boiska nie miałem, ale tak naprawdę w tym wszystkim to nie o to chodzi. O to najważniejsze jest to, żebyście mieli fun z tego, co robicie, żebyście byli szczęśliwi, żebyście mieli pasję, że niezależnie od tego, kto wam co mówi, bo to, że ktoś z boku wam coś powie, nie oznacza, że to jest prawda. Przede wszystkim wracają wspomnienia, jak długo czasami się dojeżdżało na trening, ile wyrzeczeń było z tym wszystkim związanych, a też jakie bramki się strzelało, jak się wygrywało, jak się przegrywało, bo nie zawsze wygrywałem też. Przegrywać też trzeba potrafić, ale z przegranych trzeba wyciągać wnioski, a jeszcze większe wnioski trzeba wyciągać po zwycięskich meczach. A to jest sztuka.
Więc jeszcze raz bardzo chciałem podziękować gościom i Państwu i oczywiście Wam za to, że dzisiaj się tu mogliśmy spotkać. Dziękuję.
Wielkie brawa dla tego człowieka, bez niego tej imprezy całej by tu się nie było. Dyrektor Marek Krzywicki, wielkie brawa. Bartosz Ignacik, dziękuję Państwu serdecznie. Zatem bawmy się, bo jest się z tego cieszyć.